Pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo Was gorąco witam. Dzisiaj Bóg nas zaprasza do czynienia dobra. Chciejmy mieć słońce przed oczami, żeby serce Boże nas prowadziło. Wznieś oczy, uśmiechnij się, zadbaj o to, żeby całym być dla Boga. Ewangelia mówi dzisiaj o działaniu Herodowym. Tetrarcha Herod usłyszał o wszystkich cudach zdziałanych przez Jezusa i był zaniepokojony. Słyszał całe dobro, które czyni Pan Jezus i był zaniepokojony. To samo się dzieje dzisiaj. Ktoś słyszy o dobru, które się dzieje i jest zaniepokojony. To się dzieje, gdy jest zazdrość w pracy, to się dzieje, gdy jest zazdrość między rodzicami w klasie, którzy wychowują dzieci. Gdy słyszą o dobru innego dziecka, są zaniepokojeni. To samo się dzieje we wspólnotach, to samo się dzieje w kościele. Gdy słyszę, że tam gdzieś dzieje się dobro, to jestem zaniepokojony. Działanie herodowe, myślenie herodowe, ograniczające, ściskające, wprowadzające w zazdrość, w jakiś niepokój tylko dlatego, że chwała Boża się objawia przez drugiego człowieka, tylko dlatego, że Bóg działa na ziemi, że dzieje się dobro. I co robi Pan Jezus w takiej sytuacji? Robi swoje. Nie ogląda się na Heroda, nie ogląda się na tych zazdrośników, tylko idzie do przodu. Głosi Królestwo Boże dalej. Dalej działa z mocą, dalej uzdrawia, dalej uwalnia. Po prostu idzie do przodu. Zachęcam, żeby dzisiaj było w nas takie pragnienie. Chcę iść do przodu, chcę robić swoje, chcę głosić z mocą Królestwo Boże. A tam, gdzie są zaniepokojenia z powodu czynienia przez ciebie dobra, będą. Nigdy nie będzie tak, że wszystkich zadowolimy. I chyba nie o to chodzi. Pan Jezus też wielu kapłanów uczonych w piśmie, znawców tematu, polityków, wielu nie zadowolił. No i co? Idzie dalej w mocy Ducha Świętego, w mocy Bożej. Błogosławię wam na to przyjmowanie nieustanne mocy Bożej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech nasz cały dzień będzie w Bogu, w Jego mocy. I teraz zapraszam do pięknej modlitwy słowami piosenki Ojcze Niebieski. Tutaj poniżej możemy ją kliknąć. Ojcze Niebieski, który wszystko możesz, działaj w nas, prowadź nas. To jest utwór Mocnych w Duchu. Zachęcam, żebyśmy pomodlili się nim teraz. Niech nas prowadzi na cały dzień. Do zobaczenia.